Oskar i Nikodem. Teraz zobaczycie, jak on gra. Ała!
O kurczę. Dobra, Oskar cię też musi...
Tego wam nie mogę pokazać. Bo...
Cię też musi Oskar... Oskar wczytuje cię. Oskar, ja jestem na górze.
Dobra. Ja...
Drewno, drewno, szalone drewno, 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 szalone drewno. Hopa, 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 hopa.
Ten na dole. Ten. Nie patrzcie, bo to ja, ale ja na razie nie gram.
To jest to.
Zbieraj drewno.
Dobra.
Teraz mój brat gra.
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Mm.
A? Hopa. Chodź, Adrian.
Ja muszę, ja, ja nie umiem siekierki. Ja muszę...
On nie umie siekierki. To mi się nie przyda. To zrobię. To się przyda.
Zobaczcie, jakie oni mają itemy.
To się przyda. E, to, zbiorę to.
Ma kilof, ma dziewięć drewna i sześć patyków. Kto? Nikodem Yartas. A tego małego wam nie pokażę. Ej, to to Elizy. Ej, o patrz, a teraz Seba wyszedł. No pa. Czekaj, jak on tu będzie szedł, to ja mu zapukam.
No co ty zrobiłeś?
No bo ja go znam.
Oj.
Kurde, rozmawiam przez telefon, dobra.
Aha.
On mieszka, Nikodem mieszka. On mieszka na e, ulicy Ul. E, kurde, na jakiej ulicy mieszkałeś? Ul. E,
E, ul dwanaście.
nie może być takiej ulicy. No bo Nikodem nie pamięta. E, no jak, no na jakiej mieszkał?
A, zapomniałem.
No kurde. E, no.
Ej, ja, ja zabiję samego...
E, na, on mieszka na Wojciechowskiej dwadzieścia jeden.
Ja... Easy.
Prawda, że ty mieszkasz na Wojcie...
No!
Nikodem, prawda, że ty mieszkasz na Wojciechowskiej dwadzieścia jeden?
No!
Łatwe pozyskanie drewna.
Nikodem, a prawda, że ty mieszkasz na Wojciechowskiej dwadzieścia jeden?
No.
Oskar, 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 Oskar.
Prawda? No, on mieszka... No.
Nikodem mnie zabił.
Bo to jest dobre pozyskanie drewna.
Zobaczy, jak ja ciebie zabiję.
Eliza! Gdzie jest Eliza?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
No ja sobie tu łażę, sprawdzam.
Co? Gdzie ty jesteś?
No sprawdzam, Jezus.
O!
Ogarniam.
Dobra, pa widzowie.
Chodź na